Te instrumenty powstawały dlatego, że ludzie nie mieli kasy, nie mieli po prostu pieniędzy. I one się wywodzą, wywodzą się nie z elit kulturalnych, one się wywodzą nie z takich miejsc, które kapią pieniążkami i przepychem. One się wywodzą z najubogich środowisk. I do dzisiaj tych instrumentów używają oczywiście Cyganie hiszpańscy, używają Kubańczycy, używają Brazylijczycy, ale często w tych swoich fawelach, slumsach, gdzie jednym ważnym elementem jest możliwość muzykowania i grania. I taki instrument można było zrobić z czegokolwiek, ze zwykłej skrzynki na owoce, tak, skrzynki z paru desek, zbić, sklepać po to, żeby można było na niej muzykować. Technika bass tap slap. Dużo się gra samymi dłońmi i te dłonie trzymają rytm. Podstawowe dźwięki. Bass, tap i slap. Nie? <laughs> Pokazałem dość szybko, <laughs> ale zaraz się ich nauczymy. No to nie jest problem. Głównym problemem będzie to, i to jest świetne w pracy z dzieciakami, koordynacja pomiędzy półkulami, koordynacja pomiędzy prawą i lewą stroną. I praca z tymi instrumentami to świetnie wypracowywuje. Praca z metronomem, nie wiem czy wiecie, są takie metody pracy z dysleksją, dysgrafią, z tymi dysfunkcjami, gdzie się stosuje metronom po to, żeby dzieciaki próbowały w tajmie się odnaleźć, równo z metronomem stukać i to prostuje te, te pewne dysfunkcje, czy ewentualnie tak, tak rozwija nasze predyspozycje i mózg, że te kwestie się prostują. Podobna metoda skuteczna. Granie na bębnach jest też taką skuteczną metodą. Czasem ta metoda jeszcze ma taką zaletę, że kochani, jest pełna energii i pozwala, czasami psycholog do mnie kieruje dzieciaki nadpobudliwe z notką, że do pana Piotrka na zajęcia mają się rozładować emocjonalnie. I one wpadają wtedy do mnie na zajęcia, wtedy jest taki jeden, jeden osobnik w pomieszczeniu z moimi instrumentami i robimy z nim takie dynamiczne zajęcia i takie fajne, żeby on się wszystko wkręcił i wyszedł z przeświadczeniem, że było mu fajnie, że jest rozładowany, spokojny, już w tej chwili może dać. Bardzo dobrze. Brawo. No. Umiesz liczyć do czterech? Liczymy. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Raz, trzy, raz, trzy, Czekamy. A do, a do, G, B, G, B, B, G, B, A, R, G, B, G, B, B, G, B, A, R, G, B, G, B, B, G, B, A, B, G, R, G, B, A, D, G, A, B, G, B, B, G, B. Fajny instrument? Proszę zobaczyć. Eee.
Dobra, słuchajcie. Musicie się do siebie bardziej przytulić.
Chodźcie w lewo, dziewczyny.